Cześć.
Cześć.
Skalona, na dzień dobry.
Co masz?
To Bunia. Chaos padł.
Buniu, bardzo ci dziękuję za koncert.
Ale proszę bardzo, to wszystko dla was, drodzy słuchacze.
I widzowie.
Widzowie, naprawdę.
Wspaniale.
Zmęczyłem się, no. Jako tutaj zapowiedź koncertu Bezmięsnych. Przyniosłem, weź zobacz, co to jest w ogóle.
Co to jest?
Znaczy to jest... To waży 100 kilo.
Mesa Boogie.
No, bugi. No co, kurwa, będzie larwa, będzie plazma. No co, kurwa, nie będzie larwa, będzie plazma. Nie będzie mi tu chuj, nie będzie mi tu chuj, idź już. Mową, mową, czynkiem strasznym, zaniedbaniem zgrzeszyłem. No cóż, kurde, larwa to larwa, znamy się tyle lat. Ona coś tam do mnie miała, chciała tego no. To było w 7. klasie, stary powiedział, że jak jeszcze raz tą menelską szmatę zobaczy, to wybije mi wszystkie zęby, a utnie mi jaja. Kochała mnie, ale na ulicy nigdy ze mną, bo ja miałem ją za dara. Kiedyś się nawaliłem i ruszyłem za larwą wachlując 3 stówami, a ona nic, znaczy spierdalać mi kazała, mnie cyganowi.
Dzięki. Słuchajcie, teraz mam zaszczyt was wyprosić. Tak, taka zabawa, czyli wszyscy wychodzą, a potem przychodzą. Przeprowadzimy się z miejsca w miejsce i będzie spoko, okej? Dzięki wielkie.
I co?
I co? Tak, za jedną osobę? Mhm. Ale zaraz się rozbitkowie. Już wszyscy?
Zapraszamy rozbitków!
Możemy już zamknąć tę łajbę, czy nie? Nie no, trzeba tutaj jeszcze są miejsca przecież, tutaj można się dojść do siebie, cieplej będzie, przecież tam jest potwornie zimno. A tutaj jak się
Wpadniemy w tą szybkę?
Nie w szybkę, tylko w ocean przestrzenny.
Tam nas nie będzie.
Już? Jesteśmy wszyscy Na tej łajbie?
Jeszcze nie.
Łajba rozbitków w ogóle, taka sytuacja się wytworzyła spontanicznie, po prostu uczestniczymy w kreacji tej przestrzeni. Wszyscy razem. Taka sprawa, no to co? Witajcie. Fajnie. Słuchajcie, przedstawiam się sobie. My name is Body, that's Mariola. Powiedzcie wszyscy na 3-4 swoje imię i znajdziemy coś fajnego, co dla was? 3, 4. Ta łajba nazywa się Amen, bierzesz na to odpowiedzialność? Dobra, czy wszyscy się zgadzają, że ta łajba nazywa się Amen? Nie. Dobra, jeszcze raz Amen, tam. 3, 4.
Amen!
Witaj, Bartku! Dobra, słuchajcie, no to co? Jezu, to jeszcze. Masz na imię?
Pani Paulina.
Bogdan?
Ewelina, przepraszam.
Ewelina, Ewelina, no czekamy na ciebie.
Dziękuję bardzo.
No, fajnie. A ty?
Tomek.
Tomek. Bartek. Bartek, Mariola i Body. Tam jest reszta ekipy. Bez mięśni, nie? Bez mięśni się nazywamy, chłopaki. Kto miłość chce? Nie no, miłość czy język? Język miłości? Okej, dobra. Połączymy jedno z drugim.
Kocham cię.
Bardzo się cieszę.
Ja też.
Ja też.
Kto tu jest?
To ja, twoja miłość.
I ja. A ty to kto?
To niech mówi.
To się stary kolor
Chwila, chwila, spoko. Zawracamy. To wyznanie w miejscu. Ktoś się wtrącił, to zamierał. Ale jak czaruj,
Ale No, jak go nie kochać?
Jak tego nie zabić? Nic, tylko tak. Obserwuję.
Kim ty jesteś?
Widzę.
Patrz.
Ty, Moja, schodzisz jeszcze na dół, czy jest zostać tu?
Schodzę za chwilkę.
Dobra.
A staniesz na jedno zdjęcie?
Stanę.
To chodź na lustro. Muszę cię poszukać chwilkę.
Poczekaj, ja zachowam powagę. 5 po 12 chyba już.
No już czas najwyższy. Wziąłeś swoją tableteczkę?
No to czas się żegnać, kochanie. <laughs>